Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o pewnym Franku, który już miał dosyć siedzenia w domu. No bo oczywiście wszyscy wiemy, że ostatnio wszędzie trąbią. Pandemia, pandemia, pandemia. Uwaga, uwaga! Z troski o Państwa bezpieczeństwo ze względu na epidemię wirusa prosimy o pozostawanie w domu. No i oczywiście na początku wszystko układało się doskonale. Pierwszy miesiąc. Naprawdę Franek bawił się ze swoim rodzeństwem, z Zosią i z Antkiem. Było wybornie, spędzał również czas z rodzicami. Bardzo pomagał w kuchni, jak nigdy wcześniej pomywał wszystkie talerze, wycierał. Nakrywał też do stołu, pomagał w pieczeniu ciast i w gotowaniu wybornych potraw. A najbardziej lubił lekcje przez komputer, przez laptopa. Swojego tatusia otwierał laptopa i tam odbywały się różne lekcje, a najbardziej lubił lekcje muzyki. Pewna pani, która była jego ukochaną nauczycielką, uczyła go czytania nut, różne znaczki na pięciolinii. I Franek uczył się bardzo wytrwale czytać te nuty. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do. Nie zawsze stroiło od początku. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. I powoli, jak uczył się łączyć dźwięk z tymi dziwnymi znaczkami na pięciolinii, okazało się, że różne nutki można przeczytać na różne sposoby. Na przykład ten dźwięk, który rozbrzmiewał wszędzie ze względu na pandemię, Franek potrafiłby go odczytać na pięciolinii. Ale to był pierwszy miesiąc, a im dłużej, im dłużej, im dłużej pozostawali w domu, tym trudniej było. Nagle zaczęła się pierwsza kłótnia z Zosią. A, bo ty jesteś taka, bo ty jesteś taki.
A za chwilę z Frankiem, nie będziesz mi zabierał mojej piłki, bo bawili się często w ogródku. Mieli przepiękny ogródek przed domem i grali w piłkę, no ale jak to bywa podczas gry w piłkę, od razu przyszły, może nie od razu, po miesiącu, więc długo wytrwali. Przyszły kłótnie, no i zaczęło się wszystko rwać. Potem okazało się, że Franek, pomagając mamie w kuchni, zbił zabytkowy półmisek babci Balbiny. To był ukochany półmisek, pamiątka po babci Balbinie, mamy Frankowej. I jak zobaczył, że mamie zakręciła się w oku potężna łza, to Frankowi zrobiło się w sercu zupełnie ciemno, ciemno, ciemno. A na domiar złego, co się jeszcze wydarzyło? Po miesiącu zepsuł się komputer taty. Komputer, który nigdy się nie psuł, miał taki znaczek jabłuszka na obudowie i mówili, że jak jest jabłuszko, to to się nigdy nie zepsuje. I zepsuł się. Nawet jabłuszka, <laughs> okazuje się, czasami gniją i czasami się psują. I Franek powiedział, to już koniec, to już koniec, ja już mam tego dosyć, nie ma kolegów, nie ma koleżanek, nie można pójść do szkoły, nie można nigdzie wyjść, tylko Antek i tylko Zosia i tylko ten głupi ogród, jeszcze zepsuł się komputer i nie ma lekcji muzyki, ja już nigdy nie zaśpiewam w scholi dominikańskiej. Tak bardzo zależało mu na zaśpiewaniu w scholi dominikańskiej. Ja już nigdy nie zaśpiewam na Lednicy. Tak bardzo zależało mu na śpiewaniu podczas spotkania lednickiego i jego sercu robiło się coraz ciemniej, coraz ciemniej, coraz ciemniej. Franek wychodził do ogrodu, jeszcze miał siły, ale zawsze siadał w najciemniejszej części tego ogrodu. Nie chciał się bawić z Zosią, nie chciał bawić się z Antkiem, lekcji nie było, bał się pomagać w kuchni i kiedy tak siedział w najciemniejszej części ogrodu i mówił, to się nigdy nie skończy, to się nigdy nie skończy. Niestety z drugiej strony ogrodzenia pojawiła się pani Hiena. Niektórzy już znają panią Hienę. Ona przychodzi zawsze wtedy, kiedy pojawia się ziarenko zwątpienia. I pani Hiena, <laughs> jak zawsze, zaczęła śpiewać swoją piosenkę. He, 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 zwątpienie silniejsze jest. He, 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 zwątpienie silniejsze jest. I Franek niestety zaczął powoli, powoli wierzyć w zwątpienie i zaczął zanurzać się w swoje ciemności. Wtedy, na całe szczęście, przyfrunął jego przyjaciel, wróbelek Elek. Niespodziankowy wróbelek, który się pojawia zawsze wtedy, gdy ktoś jest w trudnościach, w zwątpieniu, gdy mówi, to już się nigdy nie skończy, to się nic nie uda, wszystko jest bez sensu. I wróbelek Elek zaczął z całych sił śpiewać swoją niespodziankową piosenkę. I tak śpiewał, i tak śpiewał, te trele wróbelkowe rozlegały się na całym świecie, że ten, kto potrafił w tym momencie słuchać, usłyszał słowa: wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Franek ma wśród zwierząt przyjaciół, zwątpienie nie da mu rady. Wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Franek ma wśród zwierząt przyjaciół, zwątpienie nie da mu rady. No ale niestety pani hiena ma taką melodię, że ona czasami jest głośniejsza i wtedy, gdy tylko usłyszała wróbelkowy trel, to hiena zaśpiewała jeszcze bardziej złośliwie. He, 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 zwątpienie silniejsze jest. He, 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 zwątpienie silniejsze jest. I tak głośno, i tak złośliwie śpiewała, że nawet wróbelek Elek nagle się zachwiał. I nagle stracił otuchę do śpiewania i spuścił skrzydełka, i spuścił swój dzióbek, i spuścił oczka na ziemię. I tak zobaczyła go sowa Zofia, która, wiemy, fruwa w ptasim pogotowiu, gdy tylko jest jakiś problem, gdy tylko inni nie radzą sobie z powodu pandemii, zaraz przyfruwa i śpiewa hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia przybywa. Kiedy tylko zobaczyła wróbelka Elka takiego ogarniętego zwątpieniem, zaśpiewała hu, hu, ha, hu, hu, ha, wróbelek Elek problem ma, Elku. Cóż się stało? Dlaczego spuszczona główka i wzrok w ziemi, i skrzydełka jakieś oklapnięte i nie trelujesz na całe niebo? A na to wróbelek Elek powiedział, no bo wiesz, bo Franek stracił nadzieję i Franek zaczął mówić, że bez sensu, że się nigdy nie skończy. Ja próbowałem dodawać mu otuchy, ale on ma uszy do słuchania i nie słyszy, oczy do patrzenia i nie widzi, serce do kochania. I to serce ogarnęły ciemności i nie wiem, co zrobić, bo pani hiena, ona jest taka silna i ona jest taka złośliwa i zabiera nadzieję. I na to sowa Zofia zaśpiewała hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia pomysł ma.
I wtedy powiedziała: Elku, trzeba poszukać pani Sroczki. I nachyliła się do Elkowego ucha i zaczęła szeptać. I wróbelek Elek, niespodziankowy Elek, odzyskał nadzieję, uśmiechnął się i pofrunął na poszukiwanie pani Sroczki. Kiedy ją zobaczył, powiedział: pani Sroczko, pani Sroczko. A pani Sroczka powiedziała: Sroczka, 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 proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. I na to Elek wyłuszczył jej swój i sowy Zofii fortel, który należało zastosować wobec Franka ogarnionego zwątpieniem. I pani Sroczka, wysłuchawszy fortelu, powiedziała: proszę, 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 nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu. Następnego dnia, kiedy Franek ze zwieszoną głową, ogarnięty ciemnościami, wychodził, żeby siedzieć jak co dzień w najciemniejszej części ogrodu, pani Sroczka usiadła wysoko, wysoko na świerku, na najwyższej gałęzi i tylko patrzyła, kiedy Franek będzie przechodził. Proszę, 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 śpiewała sobie tym razem pod nosem, żeby Franek jej nie usłyszał. I kiedy przechodził i znalazł się na jej wysokości, nagle upuściła ze swojego dzioba potężnego orzecha. I orzech spadł prosto na głowę Franka. Franek, zabolało go i zawołał: kto mnie rzucił? Zobaczył orzecha i podniósł oczy i powiedział: to ty, to ty, złośliwa sroko. A sroka uśmiechnęła się i zawołała: proszę, proszę, fortel, fortel, fortel. Nie bardzo wiedział Franek, o co chodzi, ale wtedy spojrzał i nad ogrodzeniem swojego domu zobaczył druty wysokiego napięcia. I było 5 drutów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druty układały się jak pięciolinia. I wtedy Franek powiedział: o, przedziwne, wygląda jak pięciolinia, a na tych drutach siedzą wróbelki, wiele niespodziankowych wróbelków. I one tak jakby układają się w nuty. Co to za nuty? Co to za nuty? Może spróbuję przeczytać.
Już wiem, już wiem, przecież to jest ta piosenka, której uczono nas u Dominikanów, jak przygotowywaliśmy się do wczesnej komunii. Przecież ja ją znam, przecież ja ją znam. I Franek postarał się zaśpiewać. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Im bardziej śpiewał, tym bardziej zbliżały się do niego inne zwierzęta. Wróbelek Elek też zaczął trelować tą piosenkę. Nawet pani Sroczka zaśpiewała po sroczkowemu i wszystkie zwierzęta i wszyscy dookoła śpiewali Jezu, ufam Tobie. A im bardziej śpiewali, tym bardziej pani hiena uciekała tam, gdzie pieprz rośnie. I wtedy Franek uśmiechnął się i powiedział: chociażbym miał siedzieć w domu 2, nawet lata, to będę śpiewał ciągle tę piosenkę, ponieważ ona dodaje otuchy. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za obejrzenie tego filmu i zapraszamy do ja nigdy nie umiem wypowiedzieć tego słowa, ale zapiszcie się na nasz kanał Dominikanie Poznań YouTube.